Jestem na tej konferencji i jako uczestnik, i jako osoba, która miała wykłady wczoraj 3 dla uczestników i muszę powiedzieć, że pierwsza rzecz, która mnie uderza za każdym razem, bo nie jest to mój pierwszy raz, kiedy uczestniczę w konferencji w Elblągu, to jest publiczność. I że na tę konferencję przychodzą osoby, które są naprawdę zainteresowane, skupione i jeżeli się do nich mówi, to z wielką przyjemnością, bo czuję się w tej grupie osób w oczach zainteresowanie i naprawdę skupienie i współpracę przy tych wykładach. I to jest ogromnie przyjemne i dlatego jak tu przyjeżdżam, to zawsze z radością. Natomiast dzisiaj byłam na wykładzie na temat TOC i sposób pracy, który tu jest pokazany z dziećmi, wyjaśnienie dzieciom tego, w jaki sposób podejmują decyzje, dlaczego coś robią, jak wchodzą w konflikty, jak można z tych konfliktów wyjść, jest niesłychanie budujące, dlatego że my zwykle traktujemy dzieci jako znacznie mniej inteligentne istoty niż one są w rzeczywistości. Jak się ogląda programy często dla dzieci, na przykład w telewizji, gdzie wygłupiają się dorośli, biegają poprzebierani, krzyczą, piszczą, to po prostu mi żal jest tego czasu straconego, bo dzieci są tak bardzo mądre. I ta akurat metoda, która pokazuje dzieciom umiejętność odróżnienia czegoś, czego my dorośli też nie potrafimy i to jest dla nas wielkim odkryciem, czego chcemy, a czego potrzebujemy. I to chcenie i dążenie do czegoś, czego chcemy, to jest też takie bardzo mocno nasycone tymi opiniami innych ludzi, naszego ego, naszego chwalenia się przed innymi, wyglądania przed ludźmi dobrze, oczekiwań ludzi wobec nas. I to, czego my chcemy, co jest tak bardzo nie do końca nasze wbrew pozorom, okazuje się zupełnie czym innym, czego potrzebujemy, co jest naprawdę nasze i co wynika z nas, ze środka, z wnętrza i do tego już nikt nie ma dostępu, bo to wypływa z naszego serca, z naszej duszy i z naszych właśnie potrzeb. I że dzieci, jeżeli potrafią to odróżnić, a potem wspólnie tworzyć cele i potem je osiągać, to to jest ogromna umiejętność. To właściwie zmienia człowieka już raz na zawsze i one będą kiedyś w przyszłości dużo bardziej ludźmi aktywnymi w życiu, którzy rozumieją mechanizmy, które rządzą grupą czy sytuacją. Więc to jest coś niesłychanie pomocnego. Wiem, że tutaj w Elblągu już w iluś przedszkolach, kilkunastu przedszkolach ta metoda pracy została wprowadzona i dalej w tym się nauczyciele szkolą, czyli właściwie Elbląg jest taką wyspą w Polsce, która uczy dzieci czegoś niesłychanie dobrego i cennego. I nie wszystkie konferencje mają taki głęboki sens i często są lepiej przygotowane, bardziej merytorycznie udane albo mniej, ale akurat ta dla mnie jest zachwycająca w tym, czego uczy i jak nas przygotowuje dorosłych do pracy z dziećmi.